Strażnicy zwierząt.
A nie mówiłem? Najlepsze jabłka rosną tu, na moim podwórku.
Czy granicą twojego podwórka nie jest tamten płot?
Nie bądźmy drobiazgowi. O, spójrzcie na to. I pomyślcie o szarlotce, w której ono się znajdzie.
Dziadku Renzo!
Cii. Denerwujesz jabłka.
Hej! Wy tam! Z tego co pamiętam, pogaduszek nie ma na liście waszych obowiązków. Tak, o to właśnie chodzi. Obserwuję was! No nie, mam już dość tego konia. Nie pozwól mu znów uciec! Dlaczego tak trudno o dobrą służbę? No, coś podobnego.
A czy to nie jest przypadkiem sad Dinolów, dziadku?
Kontessa Dinola i ja mamy umowę.
Taką, że ty kradniesz jej jabłka, a ona nie ma o tym pojęcia.
Dokładnie. I dotąd oboje jej przestrzegaliśmy.
Chyba wyraźnie powiedziałam, że masz mi nie psuć wakacji.
Myślisz, że córka jest wredna? Zaraz poznasz mamuśkę.
Mamo, to jest Mia, ta, o której ci mówiłam.
O, opowiadasz o mnie? Wzruszające.
Chcę uprzedzić, że policja jest już w drodze. Tego rodzaju proceder podpada pod jakiś paragraf.
Wielką kradzież jabłek?
Może i właśnie o coś takiego zostaniecie oskarżeni.
Nie zrywacie tych jabłek. Każdego roku się marnują.
Co robię z moimi zbiorami, to moja sprawa. Takim jak wy nic do tego. Ej, ty tam! Nie dość jasno się wyraziłam? Co ty wyprawiasz?
Ratuję te jabłka przed powolną, bezsensowną śmiercią. Nadaję jakieś znaczenie ich krótkiemu życiu i oddaję im cześć, piekąc z nich szarlotkę, na którą panią zapraszam. Wraz z córką. Może to zrekompensuje panią poniesione straty. Co pani na to, kontesso?
No dobra, mamy tu kradzież jabłek, wtargnięcie i dodałbym jeszcze nielegalne pozbywanie się złomu. Wszyscy troje musicie iść ze mną.
Dziękuję, panie władzo. Proszę się nimi zająć.
Oczywiście. Jestem tu, by pani służyć.
Czy to był sarkazm? Ośmieliłby się?
No, złodziejaszkowie, przyłapano was. Co z wami zrobić? Długo to jeszcze potrwa? Renzo, pospiesz się, za godzinę muszę wracać na służbę.
Sylwio i ja znamy się od szkolnych czasów. To on powiedział mi, że to gospodarstwo jest na sprzedaż. Prawda, Sylwio?
Tak, bo obiecałeś karmić mnie szarlotką. Ale się jej nie doczekałem. Jeszcze.
Zabiorę Mimi, bo wskoczy na stół i wszystko zje. Dziadku Renzo! To twoja gitara?
Przytargałeś ją?
Zajmowała tylko miejsce w moim garażu. Renzo grał na niej w naszej kapeli. Jakieś 20-30 lat temu.
Grałeś w kapeli?
To za dużo powiedziane. U, słyszysz? Tylu fanów nigdy nie mieliśmy. <laughs> To co?
Dobra.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy i...
Nie przerywajcie, zaraz do was wrócę.
Cześć, Mia. Podaj hasło.
Czasem atak kaszlu, czasem kichania zmusza wrogów twych do poddania. <laughs> O! O! <laughs> O! Jeju, lądowanie prawie doskonałe!
Mia, przepraszam, nie zauważyłam cię.
Nie szkodzi. Przywykłam do tego. Zazwyczaj sama się przewracam.
Witaj z powrotem!
<laughs> Dobrze cię widzieć.
Pospieszmy się! Już na nas czekają!
Kto? Co? Gdzie?
To ty nie wiesz? A, racja! Dopiero co się zjawiłaś, fakt! Pilne spotkanie! W pałacu! Teraz!
Fantopia nadal kotwiczy przy brzegu. Moim zdaniem nie zanosi się na to, żeby miała odpłynąć.
Rixel pewnie już wie, że nie jest tu mile widziany, ale wyślę mu oficjalne oświadczenie. Damy mu jasno do zrozumienia, że...
Przerwa na papu! Nic tak nie umila nudnego, ważnego spotkania, jak przepyszna zupa paprykowa. Spokojnie wystarczy dla wszystkich.
Miło, że pomyślałeś. Ojej! To rzeczywiście zupa paprykowa. Uch, psich! Doceniamy twoją troskę, Fadl.
Bez przesady. Nie jest aż tak źle. Trochę za dużo papryki, a za mało... No, <laughs> papryka to jedyny składnik.
No, nie mógłby przybyć tak zwyczajnie bez tych dymów.
Zaraz się pokażę. Wiem, że kilka razy cię zawiodłem, panie, ale tym razem...
Cały czas mnie zawodzicie! Zawodzicie mnie w tej chwili! W każdej sekundzie! Kiedy nie ma z wami skrzydlatego jednorożca, zawodzicie mnie!
Nie wiem, czy to najbardziej trafne sformułowanie.
Złapcie jednorożca!
To jaki głupi plan chodzi ci po głowie?
Zdecydowany atak, jak za dawnych czasów, kiedy łapałem zwierzęta do Fantopii.
Nic z tego nie będzie. Jednorożce nieźle kopią. Potrafią tak mocno kopać, że wiesz.
Nie będziemy polować na jednorożce.
Co?
Wszystko po kolei. Gorga i ja zaatakujemy pałac elfów i odzyskamy moje cyrkowe zwierzęta.
Nie dotarło do ciebie, co powiedział?
Zostań tu i przygotuj trochę płynu. Latający jednorożec może poczekać. To kwestia zasad. Cyrkowe zwierzęta należą do mnie. Spodziewaj się mnie w porze kolacji. Elfy są zupełnie bezbronne.
A, wcale nie. Mają wodne błyski i ten swój niszczycielski trumptus.
Trzeba czegoś więcej niż <laughs> pistoletów na wodę, by pokonać Rixela i Gorgę.
Ach, to nie są pistolety!
Ktoś, kto nosi przy sobie ognisty bicz, jest niebezpieczny. A jeśli w dodatku jeździ na ziejącym ogniem dinosmoku, to już w ogóle.
Nie zapominaj o tych okropnych ogniowych gongosach.
Nie są odporne na wodne błyski.
Tak, ale Gorga ciągle wypluwa nowe.
Nasi przyjaciele są chyba głodni.
Miło ich tutaj gościć, ale wymagają nieustannej opieki. Mo, Yuko, możecie sprawdzić, czy Ksolana, Shiva i Lasita troszczą się o ich potrzeby?
No pewnie.
A ja zajrzę do Onchao.
Powinnyśmy wymyślić im jakieś imiona.
Mhm, tak.
Co powiecie na Skrobit, Flo i Miri?
Fajne, pasują do nich. Mnie się podoba. Lubicie melony, prawda? Proszę bardzo!
<laughs> Nie wolno rzucać w nie jedzeniem. Proszę bardzo, Flo. Smacznego. I dla Skrobita. Bardzo ładnie. Nie zjadłabyś grzybka, Miri? Lubisz grzybki, tak, maleńka?
Wiedziałaś, że umie dbać o zwierzęta?
Zwierzęta? Gdzie?
Lasita, widziałaś Onchao?
Ostatnio jakoś nie. Pomóc ci go szukać?
Nie trzeba, na pewno się zjawi. Co się z tobą dzieje, Onchao? Gdzie jesteś? Onchao, co tu robisz zupełnie sam? Jesteś taki jak Esko i reszta. To, że masz skrzydła, nie czyni cię gorszym. Masz po prostu wyjątkowy dar. Nie będziesz szczęśliwy, udając, że nie masz skrzydeł. Uwielbiasz latać, a ja uwielbiam latać z tobą. <laughs> Tak, nastroż te piórka. <laughs> Twoje skrzydła są piękne. Chodź, przelecimy się.
Próba głosu, próba głosu. Działa. Uwaga, słuchajcie, elfy. Wiem, że już mnie nie lubicie, ale macie coś, co zgodnie z prawem należy do mnie. Więc obawiam się, że czekają nas poważne negocjacje. Odbądźmy szczerą rozmowę, a jestem pewien, że wspólnie znajdziemy jakieś kompromisowe rozwiązanie.
Czego on znowu chce?
Przyszedł po zwierzęta.
Chodź, Yuko, pokażmy mu, jak negocjujemy.
Mo, ale co konkretnie zamierzasz?
Ostrzelamy go!
Doceniam twój zapał, ale pamiętaj, że szukanie kompromisu zawsze jest lepsze niż ostrzeliwanie. Dlatego chcę, żebyście wysłuchali Rixela.
Niech będzie.
Bądźcie ostrożni, podejrzewam, że nie jest sam.
No dobra, Rixel, mamy cię wysłuchać, więc zaczynaj.
Zaraz, po kolei, książę Mo. Powiedz, jak się miewają moje biedne zwierzęta?
O wiele lepiej niż kiedy były u ciebie.
O, jestem pewien, że się mylisz. Beze mnie pewnie są zagubione. Oddajcie mi je, a przyrzekam, że natychmiast opuszczę Centopię.
Zwierzęta są szczęśliwe tu, gdzie są.
Więc nic, co powiem, nie przekona was?
Nie.
Dobrze, zatem odejdę. Ale proszę, zróbcie mi tę grzeczność i pozwólcie pożegnać się z moimi wiernymi przyjaciółmi. Gorga!
To pułapka!
Do ataku!
Uważaj! Zabierajmy się stąd.
Tak, lećcie do krateru!
O!
Załatwię! Brawo, Mo! Jak Rixel dostanie się do krateru, trudno będzie bronić zwierząt.
A jak się zjawi tu z Gorgą, trudno będzie bronić pałacu.
Sami mogą sobie nie poradzić.
Wodna kopuła zgasiłaby gongosy, ale Fadl przerobił ją na zraszacz, który zresztą nie działa.
Na pewno jest coś, czego można by użyć.
Rozkaz!
Trumptus!
Zatańczysz, jak ci zagram, Rixel!
Co zamierzasz z tym zrobić? Odegrasz hymn na moją cześć? Nie da się do tego tańczyć. Znasz inny kawałek?
Potrzebne nam wsparcie.
Wezwę Mię. Do Mii.
<laughs> No i widzisz? Nie popisujesz się. Jesteś sobą i dobrze się bawisz. O, nie ma za co. Był trochę przygnębiony, ale nie martw się. Już dobrze, znowu jest sobą. O, Yuko mnie wzywa. To raczej nie wróży nic dobrego. Jeśli twoja mama się zgodzi, to ja bardzo chętnie. No to lecimy!
<laughs> Głupcy! Dalej, Gorga! Nikt nas teraz nie powstrzyma!
Strzelanie nic nie daje!
No co ty powiesz?
O nie! Są w kraterze! Muszę coś zrobić.
Przestańcie wreszcie na mnie chlapać! To irytujące! Skrzydlaty jednorożec! Miałem się nim zająć jutro, ale skoro do mnie leci, <laughs> załatwię to!
Uważaj, Onchao! Jesteś za blisko!
<laughs>
Widziałaś to? Ten mały sporo już potrafi.
Świetny unik!
Nasze wodne błyski na nic się nie zdają.
Bo woda nie robi na nich wrażenia.
Ochłodziliśmy ich tylko.
Nie mam już amunicji.
Czas trochę podgrzać atmosferę. Coś mi przyszło do głowy.
Elfy! Napełnijcie błyski paprykową zupą Fadla!
Czasem atak kaszlu, czasem kichania zmusza wrogów twych do poddania.
Masz ochotę na zupę dnia, Rixel?
Wynośmy się z krateru! Ruszaj! Śmiechu warte!
Piątka!
Ha!
No, no, widzę, że twoja wyprawa zakończyła się sukcesem. Co tak pachnie? Papryka?
Nieważne.
Mnie, w przeciwieństwie do ciebie, coś się udało.
Tylko jedna flaszeczka? Coś ty robiła przez cały dzień. Kąpałaś się w tym?
Panie! Witaj.
To bardzo dziwne. Jakoś nie widzę skrzydlatego jednorożca. Gdzie on jest?
Panie mój, elfy miały tę zupę.
Zupę?
Tak! I strzelały nią w Gorgę i we mnie. Była bardzo...
Elfy strzelały w was zupą?
Tak, tak, wiem, to brzmi śmiesznie, ale przez tę zupę musieliśmy...
Co ten twój jaszczur robi?
Nie, nie, Gorga, powstrzymaj się!
Mikstura!
Gorga, nie, nie, tylko nie kichaj!
Ku memu zdziwieniu po raz kolejny ocaliło nas coś, co zrobił Fadl. I choć zawdzięczamy to zbiegowi okoliczności, znowu jesteśmy ci wdzięczni, Fadl.
No co wy, nie skupiajmy się na tym, czyja zupa nas ocaliła. Proponuję uczcić zwycięstwo poczęstunkiem. Stworzyłem nowy przepis. Kto pierwszy?
Dzięki. Chętnie skosztuję.
Na razie nie kicha.
To dobry znak.
Jak ją <coughs> nazwałeś?
Tak się zastanawiam. Zupa solna?
Odpowiednia nazwa.
Za dużo soli? Mogłem dać kubek czy dwa mniej. Albo trzy. Albo cztery.
Dać ci może wody, pozbędziesz się tego smaku.
Nie, dziękuję, Yuko. Na mnie już czas. Nie martw się, w domu czeka na mnie ciepła szarlotka.
Brzmi przepysznie.
Dużo lepiej niż zupa solna.
Do zobaczenia!
Pania!
Dziadku Renzo, szarlotka się nie spali?
Jest w piecu od 5 minut.
A, racja, straciłam rachubę czasu.
Dlaczego?
No wiesz, to wszystko z głodu. No proszę, od razu lepiej.
Dobre? Smakuje? To karma Mimi.
<laughs>